Witajcie, kochani. To, co widzicie za mną, to nie jest żadna fototapeta. To jest prawdziwa zielona trawka i prawdziwe błękitne niebo. Troszeczkę tak jak w Windowsie kilka lat temu, dla tych z was, którzy pamiętają. Ja jestem, dla tych z was, którzy nie wiedzą, Tomek Otręba z Cieszyna, mąż wspaniałej żony Damaris od dwudziestu jeden lat i tato cudownych dzieciaków Krystiana i Poliany już nastoletnich. Jestem, służę jako pastor w Kościelnej Wspólnocie, Wspólnocie Świętej Trójcy w Cieszynie. Witajcie, kochani. Ostatnio obiecałem, że opowiem, co Boże Słowo mówi na temat możliwości otrzymania zupełnego odpustu wszystkich naszych win, przeszłych, teraźniejszych i przyszłych. Coś niesamowitego. Zamierzam dzisiaj spełnić tę obietnicę. Ale zanim co, krótka powtórka. Tydzień temu rozmawialiśmy na temat dobroci i srogości Boga w ogrodzie, w ogrodzie Eden. O tym, że Bóg ma trójosobową, rodzinną, relacyjną naturę i z obfitości swojej dobroci i miłości w osobie Ojca, Syna i Ducha Świętego stworzył wspaniałe stworzenie, a my jako ludzie jesteśmy koroną Jego stworzenia. I stworzył nas do tego, abyśmy mogli dzielić intymną i bliską więź z Nim i poznawać Go. Dzisiaj będziemy mówić, pójdziemy troszeczkę dalej i z, z okazji Wielkanocy, tego całego tygodnia i niedzieli wielkanocnej, będziemy mówić o dobroci i srogości Boga na górze, na górze Golgoty, na górze Kalwarii. Dzisiejsze przesłanie wielkanocne będzie składać się tak naprawdę z dwóch części, albo inaczej, mam dla was dwie wiadomości, dobrą i złą, którą chcecie usłyszeć najpierw. Myślę, że złą, ponieważ dobra wtedy nie będzie miała za bardzo zbyt dużo sensu. Ale muszę was ostrzec. Ta zła wiadomość będzie tak zła, że będziecie się oburzyć. Natomiast dobra wiadomość będzie tak dobra, że będzie trudno uwierzyć, że jest ona prawdziwa. Zapraszam, kochani. Chciałbym rozpocząć od słów apostoła Pawła z listu do Rzymian, szóstego rozdziału, dwudziestego trzeciego wersetu. To będzie tak naprawdę taki, e, taka nić, złota nić, która będzie się przeplatała przez całe to przesłanie.
Rzymian, szósty rozdział, dwudziesty trzeci werset. Zapłatą bowiem za grzech jest śmierć. Ale darem łaski Boga jest życie wieczne w Jezusie Chrystusie, naszym Panu. Więc najpierw ta zła wiadomość. Wszystko, co będę mówił, będę opierał o tą księgę, Boże Słowo, Pismo Święte. Więc najpierw ta zła wiadomość. Zapłatą za grzech jest śmierć. Ale czym jest grzech? Jak byśmy mogli w prosty sposób odpowiedzieć na pytanie, czym jest grzech? Odpowiedź? Grzech jest zamianą obiektu naszego uwielbienia. Jest zamianą tego, co powinniśmy wielbić i czcić i delektować się i uznawać za wspaniałe, czyli Boga, Stwórcę, na coś, co jest stworzone przez Niego i może jest nawet dobre, jest Jego darem i my zaczynamy to coś lub tego kogoś uwielbiać, cenić, darzyć uczuciem o wiele bardziej niż samego Boga. Czyli zmiana obiektu uwielbienia ze Stwórcy na stworzenie. Posłuchajcie. List do Rzymian, pierwszy rozdział, od osiemnastego, od osiemnastego wersetu i potem dalej. Gniew Boży bowiem objawia się z nieba przeciwko wszelkiej bezbożności i niesprawiedliwości ludzi, którzy, zas-, którzy zatrzymują prawdę w niesprawiedliwości. Dlatego, że poznawszy Boga, nie chwalili Go jako Boga, ani Mu nie dziękowali, lecz znikczemnieli, zni-, znikczemnieli w swoich myślach i zaćmiło się ich bezrozumne serce. Podając się za mądrych, zgłupieli i zamienili chwałę niezniszczalnego Boga na podobieństwo obrazu zniszczalnego człowieka. Oni to zamienili prawdę Bożą w kłamstwo i czcili stworzenie i służyli Jemu raczej niż Stwórcy. Tutaj apostoł Paweł definiuje tak naprawdę istotę grzechu. Grzech to nie jest tylko to, że ja powiem przekleństwo, że ja spojrzę się pożądliwie na kobietę, że ja e, moim życiowym celem będzie to, żeby mieć kupę kasy, że będę gardził innymi ludźmi. To wszystko są efekty tego. Ale istotą grzechu jest to, że my sprzeniewierzamy powód, do, do którego zostaliśmy stworzeni, czyli aby uznać Boga za cudownego, za wspaniałego, za godnego chwały i podziwu i czasu i oddania Mu energii, poświęcenia Mu naszego całego życia. I tak naprawdę poświęcamy nasze życie na coś, co On stworzył, na to, co być może jest dobre, albo na coś, co zostało zepsute i my oddajemy się temu w sposób bardzo ewidentny. Ale to nie musi być wcale coś, co jest złe. Może być to, co jest zupełnie dobre, co jest Jego darem, ale dla nas stało się to po prostu Bogiem. My czcimy to coś lub tego kogoś, te relacje, te zajęcia, te plany, te dążenia. One stały się tak naprawdę naszym życiem. My myślimy, że one dadzą nam życie, a tylko Bóg jest w stanie dać życie. Dlatego, kochani, grzech jest tak naprawdę zamienieniem obiektu naszego uwielbienia z, z stwórcy w stworzenie. Zapłatą za grzech jest śmierć. Ale czym jest śmierć? Proste pytanie, krótka odpowiedź. To jest wylanie gniewu sprawiedliwego sądu Boga. Wylanie Jego gniewu, Jego sprawiedliwego gniewu na grzeszników. Zobaczmy, co mówi apostoł Paweł dalej w pierwszym rozdziale, w dwudziestym ósmym wersecie. A skoro im się nie spodobało zachowanie poznania Boga, wydał ich Bóg na pastwę wypaczonego umysłu, aby robili to, co nie wypada. Bezrozumni, niedotrzymujący słowa, bez naturalnej miłości, nieprzejednani i bez miłosierdzia. Oni to, poznawszy wyrok Boga, że ci, którzy robią takie rzeczy, są godni śmierci. Nie tylko sami je robią, ale też pochwalają tych, którzy tak postępują. Więc on tu podsumowuje zaraz w pierwszym wersecie drugiego rozdziału tak. Dlatego jesteś bez wymówki, człowieku. Kimkolwiek jesteś. Boże Słowo mówi, że e, żaden z nas, ja, ty, żaden człowiek chodzący po ziemi teraz, w przeszłości albo w przyszłości, pozostaje bez żadnej wymówki przed świętym i sprawiedliwym Bogiem. I Bóg kiedyś słusznie i sprawiedliwi, i sprawie, w sprawiedliwy sposób wyleje swój gniew na każdego człowieka. My tak naprawdę nie jesteśmy, nie grzeszymy, czy może inaczej. My nie jesteśmy grzesznikami, dlatego że grzeszymy. W momencie, kiedy zaczynamy grzeszyć, stajemy się po jakimś czasie grzesznikami. My grzeszymy, ponieważ z natury jesteśmy grzesznikami. Jesteśmy grzesznikami i zasłużyliśmy na, na śmierć. Tak naprawdę to, że my chodzimy dzisiaj po ziemi, to jest tylko dar łaski Bożej powszechnie okazany wszystkim ludziom, którzy, którzy żyją tutaj na tej ziemi. Natomiast jesteśmy cały czas naszpikowani w naturalny sposób grzechem i jesteśmy w naturalnym sensie chodzącymi trupami, ponieważ nie znamy Boga, nie mamy właściwego wyobrażenia na, na temat Boga. Nasza wola jest zniewolona naszymi własnymi pragnieniami i bożkami i zasłużyliśmy sobie na słuszny gniew sprawiedliwego Boga.
Ja sobie zdaję sprawę, że o tym dzisiaj się dużo nie mówi, ale ja postawiłem sobie za cel, żeby nie starać się przypodobać człowiekowi, tylko starać się przypodobać Bogu i żyć pod publikę jednego Boga. Dlatego to, co wam dzisiaj mówię, chcę mówić tak, jak mówi Słowo Boże. I Bóg powiedział, że zapłatą za grzech zamienienia obiektu chwały jest śmierć. Jest śmierć, czyli wylanie sprawiedliwego sądu Boga. I każdy człowiek sobie na to zasłużył. Żaden człowiek nie ma żadnej wymówki. Taka jest ta zła nowina. Powiedziałem, że będziesz się burzyć? Prawdopodobnie, prawdopodobnie tak jest. Prawda jest taka, że każdy z nas z natury jest duchowo martwy. Odcięty, odłączony od życiodajnej miłości Boga, ponieważ zamieniliśmy obiekt chwały i uwielbienia na coś mniejszego, na stworzenie. To jest ta zła nowina. Przechodzimy dalej. Jesteście gotowi na to, jaka jest do, dobra nowina? Druga część przesłania? Okej. Ale to słowo ale jest bardzo ważne, ponieważ ono kontrastuje z tą złą nowiną. Ale darem łaski Boga jest życie wieczne w Jezusie Chrystusie, naszym Panu. Inaczej, zapłatą za grzech jest śmierć, ale życie, życie wieczne, życie jest darem. Jest darem Boga. Konkretnie odpowiadając na pytanie, czym jest życie wieczne? Życie wieczne jest ożywieniem z martwych. Życie wieczne jest powstaniem z martwych. Nie dopiero po śmierci, ale powstaniem z martwych jako fizycznie chodząco ziem, fizycznie chodzące osoby po tej ziemi, w duchowym sensie powstanie z martwych do nowego życia. Zobaczcie, co mówi ten sam apostoł Paweł w czwartym rozdziale, siedemnastym wersecie. Przed Bogiem, któremu uwierzył, jest tu mowa o Abrahamie, przed Bogiem, w którego on uwierzył, który ożywia umarłych i przywołuje te rzeczy, których nie ma, tak jakby były. On to, ten Abraham, wbrew nadziei, mając nadzieję, uwierzył. Życie wieczne jest ożywieniem z martwych. Już tu i teraz. To nie jest coś, co otrzymujemy po śmierci, ponieważ po śmierci już nic nie otrzymamy, jak tylko i wyłącznie słuszny wyrok za nasz grzech. Ale życie wieczne jest tu i teraz możliwe i dostępne dla każdego, aby był ożywiony z tego marazmu życia, z bezsensowności życia, ożywiony życiem wiecznym. Czym jest ten dar, o którym mówi Paweł? Ten dar łaski?
Odpowiedź: dar łaski jest ofiarą przebłagalną. Hmm, dziwne słowa. Co to znaczy? Spójrzmy, co mówi Paweł w tym samym liście do Rzymian w trzecim rozdziale. Tak w ogóle zachęcam was bardzo, żebyście sobie usiedli i przeczytali pierwsze trzy rozdziały listu do Rzymian. Czym jest ten dar łaski? Jest ofiarą przebłagalną. Trzeci rozdział, dwudziesty trzeci do dwudziestego szóstego wersetu. Wszyscy bowiem zgrzeszyli i są pozbawieni chwały Boga. Wszyscy. Nie ma wyjątku. Ta chwała to jest inaczej suma Bożych atrybutów. Jest wspaniałość, jest Jego blask, Jego cudowność. My jesteśmy jej pozbawieni. Ale zostają usprawiedliwieni, czyli uniewinnieni, uznani za prawych łaską, darem z Jego łaski poprzez odkupienie, które jest w Jezusie Chrystusie. Jego to Bóg ustanowił, uwaga to słowo, przebłaganiem. Bóg Jezusa ustanowił przebłaganiem przez wiarę w Jego krew. Przebłaganie ma na celu niejako przebłagać sprawiedliwość dobrego i sprawiedliwego sędziego, który słusznie powinien osądzić grzesznika, ale w jakiś sposób, przez jakąś e, słuszną i sprawiedliwą e, akt zadośćuczynienia Bóg może uniewinnić i może zostać, Jego sprawiedliwość może zostać przebłagana. I to jest dokładnie to, co zrobił Chrystus. Przez wiarę w Jego krew, aby okazać swoją sprawiedliwość przez odpuszczenie w swojej cierpliwości przedtem popełnionych grzechów. Aby okazać swoją sprawiedliwość w obecnym czasie po to, aby On był sprawiedliwym i usprawiedliwiającym tego, kto wierzy w Jezusa. Czy jesteś świadomy tego, że żadne twoje dobre chęci, żadne twoje postanowienia, żadne twoje zasługi, nic z twoich dobrych uczynków nie jest w stanie w żaden sposób pomóc ci w otrzymaniu y, przebaczenia, uniewinnienia, Bożej przychylności? Bóg może okazać się przychylnym, łaskawym i dobrym dla ciebie tylko i wyłącznie przez przebłaganie, które jest do otrzymania przez wiarę w Jezusie Chrystusie. On jest ofiarą przebłagalną. Jego ofiara jest wystarczająco skuteczna, aby zbawić wszystkich, którzy wierzą. Jego ofiara nie jest ofiarą, która jest która była złożona po to, aby jedynie umożliwić zbawienie. Jego ofiara była złożona, aby zbawić wszystkich wierzących. Dlatego pytanie jest, jaki jest dar tej łaski? Czym jest ten dar? Brzmi, dar jest ofiarą przebłagalną. To jest to, że my nie jesteśmy w stanie złożyć żadnej ofiary. Przez żaden akt, żaden akt pokuty, żadną religijną czynność. To Bóg złożył akt ofiary swojego Syna jako ofiarę przebłagalną. Więc dobra, ta zła nowina jest taka, że Bóg jest, że Bóg jest srogi na grzech. A dobra nowina jest taka, że Bóg osądził za nasz grzech swojego własnego Syna. I pytanie jest, jak w takim, jak w, jak w świetle tego wszystkiego my możemy otrzymać to uniewinnienie, otrzymać to przebaczenie, otrzymać to życie wieczne? Odpowiedź? Nie przez naszą pracę, ale przez wiarę niosącą nam przebaczenie. Nie przez pracę, nie przez nasze własne uczynki, ale przez wiarę, która niesie nam przebaczenie. W czwartym rozdziale tego listu, w wersetach od pięć do osiem, czytamy takie słowa. Temu zaś, który nie pracuje, czyli temu, który nie wypełnia wystarczająco dobrych uczynków, lecz wierzy w tego, który usprawiedliwia bezbożnego, jego wiara zostaje mu poczytana za sprawiedliwość. Tak jak Dawid mówił, król Dawid w Starym Testamencie jest tutaj przywołany jako przykład, że błogosławiony, czyli szczęśliwy jest człowiek, któremu Bóg przypisze sprawiedliwość bez uczynków. Co to znaczy? Jest bezbożny człowiek. Dawid, który był fajnym, kochającym Boga człowiekiem, ale był grzesznikiem. I on mówi, że jest szczęśliwy, dlatego że Bóg przypisał mu sprawiedliwość, prawość, doskonałość swoją. Nie na podstawie tego, że coś robił, ale tylko na podstawie temu, na podstawie tego, że wierzył. Jest powiedziane, błogosławieni, których nieprawości są przebaczone, których grzechy są zakryte. Szczęśliwy człowiek, któremu Pan nie poczyta grzechu. Bóg może w sprawiedliwy sposób nie poczytać ci grzechu.
Co za szczęście, co za radość. Bóg może nie poczytać ci żadnej twojej winy. Bóg może zmazać, dać ci całkowity opust, odpust. Tylko na podstawie tego, że zwrócisz się do Jezusa Chrystusa i uwierzysz, że Jego ofiara na krzyżu była w pełni skuteczna, aby zadośćuczynić całkowicie wszystkim twoim winom. Czy jesteś w stanie to uwierzyć? Czy jesteś w stanie zaufać Bożemu Słowu, że tylko i wyłącznie na podstawie ofiary aktu przebłagalnego Jezusa Chrystusa, który w piątek wielkanocny zawisł na krzyżu, aby być ofiarą przebłagalną dla świętego i sprawiedliwego Boga. A ty dzisiaj, pokładając swoją ufność w tym, że ta ofiara, ta ofiara może ciebie zbawić, gdy tylko uwierzysz, gdy tylko zaufasz, gdy tylko przestaniesz wierzyć w swoją własną ludzką dobroć. dobroć. I gdy zaufasz, że jedynie Bóg jest dobry i On w swojej srogości na grzech objawił swoją dobroć, że sam ukarał siebie. Bóg sam ukarał siebie. Jezus przyjął cały sąd od świętego Boga, aby zaoferować Tobie zbawienie. Więc dzisiaj chciałem Cię pozostawić z tą niesamowicie dobrą wiadomością, że Stwórca, Bóg Wszechświata, dzisiaj oferuje Ci swojego własnego Syna. Uchwyć się Go. Zawierz Mu swoje życie. Odwróć się od swoich grzechów, tych ewidentnie złych, i odwróć się od polegania na swoich dobrych uczynkach, które miałyby zaskarbić i dodać coś do możliwości zbawienia. Zawierz całkowicie się Jezusowi Chrystusowi, że Jego ofiara na krzyżu była zadośćuczynieniem za winy każdego człowieka, który uwierzy. Co to znaczy uwierzy? Który, in, który inaczej zaufa, czy oprze się, który spocznie na dokonanym dziele Jezusa Chrystusa za grzeszników, którzy zwracają się do Niego poprzez prostą, dziecięcą wiarę. Zwróć się do Jezusa, odwróć się od wszystkich swoich grzechów, opamiętaj się. Przyjdź do Jezusa, zawołaj do Niego i powiedz: Jezu, wierzę, pomóż niedowiarstwu mojemu. Jezu, zbaw mnie. Ty jesteś moim Zbawicielem.
Zapraszam każdego z was do tego, abyście otrzymali odpust zupełny wszystkich waszych win poprzez prostą wiarę, która daje wam życie wieczne w Panu Jezusie. Amen.